Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, kto tobie życie dał? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić raz od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy najświętszą widzisz twarz? Mario, o Mario, czy już wiesz, ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus dar. Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w ramionach na imię ma ja jest. Proszę Państwa, Czarna Madonna <laughs> to najbardziej znana piosenka pielgrzymkowa. Wiemy o tym wszyscy. Śpiewana od ponad czterdziestu lat. Wciąż jest tak samo popularna. Słowa i muzykę napisała pani Alicja Gołaszewska, kompozytorka, dyrygentka, a później także jasnogórska organistka. Jako młoda dziewczyna wielokrotnie pielgrzymowała do Matki Bożej w Pielgrzymce Warszawskiej, komponując i ucząc pieśni i piosenek pielgrzymkowych. Kiedyś wspominała też pierwszą pielgrzymkę Jana Pawła drugiego na Jasną Górę, w czasie której spotkała się z papieżem, który wtedy powiedział: wiecie, po co przyjechałem do Polski?
żeby nauczyć się Czarnej Madonny. Czarna Madonno, zapraszamy do wspólnego śpiewania.